Kanał.
Rozwalamy wszystko, co popadnie. Przedmiotem dzisiejszego unboxingu jest ta oto zmywareczka.
Zmywarka.
Jest wyposażona w wyświetlacz, jakieś guziczki, pokrętełko, diody, komorę gazową w miejscu.
No. Komorę gazową, komorę do cyklonem B.
Tak. Jakieś tam, jakieś rzeczy, nie wiem, do czego służą.
Jakieś płyny, jakieś
Jest wyposażony też w odprowadzacz gazów oraz kabel. No, możemy przejść do destrukcji.
2, 1.
rzeczmi, które rozwalimy tą naszą zmywarkę, będzie cegła, jakiś młot, siekiera, ruska i grabie.
Młoto, siekiera i grabie.
No.
Okej, najpierw zacznijmy od cegły.
Dobra, więc na początku zaczynamy od cegły.
Sprawdzimy jednocześnie, czy wytrzymała. PRL cegła.
Wytrzymała, ale walimy przodem. No, dawaj, dawaj.
I... Wow!
Walimy w bok, teraz bok, bok, tutaj bok, bok, bok.
A coś tutaj się chyba stało.
Dobra.
I...
I tutaj. Ale... Dobra, dawaj, dawaj. Jest, wytrzymała.
Górę.
Wytrzymała chyba. Ona jest bardzo wytrzymała.
Wokół nie muszę.
Teraz sprawdzamy klawisze. Klawisze.
Czekaj.
Klawisze są normalne.
Czekaj.
Pokrętło walimy. Normalne są, tak, normalne. Walimy.
No. Na wszelki wypadek, gdy jesteśmy wściekli, możemy w nie sobie spokojnie powalić.
Jak?
Zawsze będą działać. Proszę bardzo.
Albo na przykład jak jesteś wkurzony, że zmywarka nie domyła tych naczyń, to możemy urwać to i od razu wywalić, okej? Możemy walić to, jak na przykład, no można rozwalić wszystko.
Można też się wkurzyć na...
I możemy zrobić, na przykład jak ktoś nie chce, na przykład jak ktoś jest leniwy, to można zrobić auto wsadzarkę.
Można się wyżyć na drzwiach.
No, auto wsadzarkę różnych naczyń. Robi się to tak, że bierze się tak i
No. Autostat działa też. Jak widać, do tego chyba też. No. A teraz przejdźmy do głównej części.
no.
Drugim narzędziem, które się teraz wysłużę, będzie młot.
Ale w bok nie, tutaj na górę tylko, na górę, bo się nie! Bo
Teraz siekiera.
Siekiera.
Jak widać, demolka przechodzi.
Shakira daje radę.
I tak.
Dobra.
A teraz.
Bok.
What?
No dawaj, no.
Teraz młotem.
Wytrzymała, walnij ty.
Raz, dwa, trzy. Wow!
No, no, <laughs> dawaj.
Dobra. Wystarczy.
Pokaż, jak siekierą wali, dobra. Dobra, no. Kolejnym przedmiotem, jaki będzie, to grabie.
Mocniej! Mocniej, tak. Poczekaj. Patrz. To się robi. Tak. No, odsłoniliśmy demolkę, którą udało nam się zrobić.
Dobra. O, dobra. Co robimy teraz? No!
No, teraz przechodzimy
Teraz
Przechodzimy do...
do recenzji.
No już.
ocenić ten sprzęt mogę pozytywnie. Za wytrzymałość, nie niszczące się guziki podczas gdy będziemy walić, gdy jesteśmy wkurzeni. Natomiast negatywnie mogę ocenić wytrzymałość tego fajnego materiału. Niestety nie przetrwał on próbę grabi, jak widać. Mogę ocenić ją na 8 na 10. Mogę też jeszcze ocenić bardzo pozytywnie działający autostart. No, nie zawsze.
Jak ktoś jest leniwy?